Chcieliśmy rozstrzygnąć ten mecz na swoją korzyść, był trening, przygotowaliśmy, ale drużyna z Gorzowa na pewno pojechała bardzo dobry mecz i byli lepsi, dlatego wygrali.
Troszkę bardziej chyba się zaskoczyli torem gospodarze, ale druga część meczu dogonili nas, przecież był już remis, ale my żeśmy już wiedzieli, w którym kierunku pójść i widać, to były dobre decyzje, bo widać po punktach. No, gdyby były złe, to by było w odwrotną stronę, no i tak to jest. No, żużel polega ten, no, że tak powiem, tak, zawodnicy umieją jeździć, bardzo wielu zawodników umie się ścigać, a jeżeli dobrze jeszcze skutecznie się ścigać, to jeszcze trzeba umieć na takich torach, które są teraz, dobrze spasować sprzęt. A ten sprzęt jest bardzo czuły i warunki atmosferyczne delikatnie wpływają na to, że ta regulacja jest bardzo precyzyjna i jeżeli ktoś przestrzeli, to później są takie wyniki, jak są i trudno tu mieć do tych chłopaków pretensje.
Przede wszystkim punktów przede wszystkim brakuje, bo no też i taśma, i też bardzo dużo zer, także no trudno było z taką dyspozycją zrobić 46 punktów.
No, trzeba pewien moment reset zrobić było i spuścić mu ten balon odpowiedzialności, bo on sobie nakręcał, dlatego nie pojechał do Lublina. Miał czas na przemyślenia, miał czas na pewną pracę wykonaną i to wykonał. No i widać, że ta praca przynosi efekty, tylko trzeba się cieszyć. Oby było tak dalej, bo to nie jest tak, że dzisiaj już jest fajnie. Dzisiaj widzieliśmy sami, że zawodnicy, nie było zawodnika, który by zrobił komplet punktów, byli zawodnicy, którzy wygrywali i byli zawodnicy, którzy byli pokonani, jak choćby Frike, który do tej pory tutaj fruwał i dzisiaj też świetnie jeździł, pokonany był przez właśnie Wiktora Jasińskiego. Właśnie to jest żużel, no tu nie ma pewniaków i trzeba no, być bardzo skoncentrowanym na tym wszystkim, co robi. A ja się cieszę, że jest bardzo dobra komunikacja w zespole, to na to się pracowało latami. To nie jest tylko wynik jednego zespołu i doszedł zawodnik o takim charakterze, że się komponuje w tym zespole.
Do pół rundy mieliśmy jeden punkt i byliśmy naprawdę w trudnej sytuacji. Później drużyna zaczęła też nieźle jechać, wiadomo. Nie osiągnęliśmy zaplanowanego wyniku przed sezonem, bo mierzyliśmy w play-offy, ale jednakśmy nie wywalczyli.